Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Dzisiaj będę robić różne rzeczy, które można powiesić na ścianie i mam dla Was pomysł na obrazek. To jest ten obrazek, który tutaj widzicie. Jeżeli się dobrze przyjrzycie, to w środku zobaczycie sówkę. Taka sówka śmieszna się przybija, a tutaj jeszcze mam takie plastikowe, przezroczyste kamienie. I zaraz już Wam pokażę, jak udało mi się właśnie zrobić taki śmieszny obrazek. I ta sówka to jest właśnie ten obrazek, trochę w stylu mandali. Do tego mam jeszcze taki przezroczysty, kolorowy papier, troszeczkę jak taka gruba bibułka. Taki jedwabny papier ze wzorkiem witrażowym. A oprócz tego mam klej, a tutaj jest podobrazie, taki rodzaj płótna, bardziej płaskie niż zwykłe podobrazie, nie ma tutaj elementów drewnianych, płótno naciągnięte na dosyć grubą tekturę. I oprócz tego oczywiście mam nożyczki i tutaj jest dużo takich przezroczystych kamyczków, takich szkiełek wyszlifowanych w różnych kolorach. One wszystkie są w miarę przezroczyste. Tutaj są fioletowe, mam też różowe. I do tego wszystkiego mam też klej w pistolecie. I zaczynam od wycięcia sówki i sówkę wycinam tak z lekkim marginesem. Przykładam na moje podobrazie. Tutaj troszkę wystaje, ale to nie szkodzi. I przyklejam. Następnie biorę przezroczysty papier i przykładam w takim miejscu, żeby tą sówkę było choć trochę przynajmniej widać. Oczywiście w tych miejscach, gdzie ten papier jest ciemniejszy, gdzie jest bardziej różowy i fioletowy, to ta sówka nie będzie widoczna. A tam, gdzie jest żółty, zielony, na przykład tutaj słabo ją widać. No tutaj, gdzie jest żółty i zielony, to widać dosyć dobrze.
I odwracam na drugą stronę i wycinam ten papier takim marginesem około dwucentymetrowym, jeden do dwa centymetry. Tutaj widzicie, są takie, um, w różnych kolorach kawałeczki. I oczywiście jeżeli macie taką bibułkę jednokolorową, to możecie z innego koloru ponaklejać. Mój papier jest od razu taki mozaikowy, ale jeżeli nie macie takiego mozaikowego, to możecie sami zrobić z różnych kolorów, powycinać takie kawałeczki i poprzyklejać. I odwracam na drugą stronę i tą bibułkę podklejam na drugą, na drugiej stronie. Właściwie opakowuję obrazek troszeczkę jak prezent. I tu zaginam jeden margines i przyklejam do podobrazia. Trzeba dosyć dobrze naciągnąć, żeby się ta bibułka nie marszczyła. I mogę w ten sposób zagiąć rogi. I tutaj jeden brzeg nie chciał za bardzo się przykleić. I dlatego też użyję kleju w pistolecie. Ten klej dużo lepiej trzyma, żeby przykleić ten ostatni brzeg. No i tutaj widzicie, przebija trochę ta sówka, aczkolwiek nie widać jej aż może tak dobrze. A teraz zabiorę się za przyklejanie moich przezroczystych kamyczków.
Oczywiście najlepiej wybrać znowu jasne kamyczki, ponieważ przy ciemnych nie będzie nic widać z mojego obrazka, który jest pod spodem. Na przykład ten pierwszy pomarańczowy, przez niego jeszcze troszeczkę coś widać, ale na przykład przez fioletowe i przez niebieskie już dużo mniej. I na środku może widzicie, jeszcze jest mordka sówki. Ja sobie tak ułożyłam, jak widzicie, nie na cały obrazek, tylko na środek i na dół. Te kamyczki są poprzyklejane i nie chciałam, żeby zasłoniło, zasłoniły całą sówkę. Nie miałam po prostu takich przezroczystych, jak tutaj widzicie na środku. Jest parę pomarańczowych i parę zupełnie przezroczystych. Przez nie troszkę widać, przez te ciemniejsze niestety tego obrazka nie widać. Oczywiście można w różny sposób to poukładać i na przykład te ciemne ułożyć tylko z brzegu, a na samym środku te jasne. No, w każdym razie wydaje mi się, że efekt jest dosyć ciekawy. Może nie do końca widać mój obrazek. Z tyłu też można kamyczki ponaklejać. Mi tutaj troszeczkę nierówno wyszło. Troszkę te brzegi tutaj nie docięłam najrówniej na świecie, ale to nie powinno przeszkadzać, ponieważ to jest tył obrazka i kiedy będzie wisieć na ścianie, to nie będzie widać. Można coś napisać oczywiście, jakiś tekst, jeżeli to jest laurka dla kogoś albo prezent, to z tyłu można coś napisać. A tutaj z przodu tak jest, <laughs> jak to widać. I mam nadzieję, że mój pomysł się Wam podobał. Zachęcam Was jak zwykle do subskrypcji naszego kanału. Zapraszam do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!